Wyobraź sobie tę scenę, piękna, słoneczna sobota, taka, która przypomina film, kiedy wszystko wydaje się układać na swoim miejscu. Pranie wisi na sznurku, umyte naczynia lśnią na półce i po raz pierwszy od tygodni oddychasz z ulgą, myśląc, że domowy chaos dobiegł końca. Dokładnie w tym momencie przybiegła do mnie moja córka Lajze, sześcioletnia, przepełniona radością, z oczami błyszczącymi jak gwiazdy, a głosem drżącym ze wzruszenia. Mamo, zobacz, co mam. Pociągnęła mnie mocno za ramię, jakby chciała zaciągnąć mnie do największego skarbu świata. I tak było. I oto był, lśniący w słońcu, pełen żywych kolorów i szczegółów, od których każde dziecko wzruszyło się, nowy dwupedałowy pojazd, o którym marzyła, dumnie zaparkowany przed naszym domem na obrzeżach Moskwy. Ale, jak mówią, pełne szczęście jest zaproszeniem, aby pech zapukał do drzwi. I nie tylko zapukał, ale przyszedł ze wszystkim w towarzystwie mojej mamy i mojej najmłodszej siostry Aliony, tej, która od małego zamieniała każde rodzinne spotkanie w pole minowe. Obok nich ich siostrzenica Milana, córka Elouni, rówieśniczki Lizzy. To, co byłoby zwykłym dniem wizyt, w ciągu kilku minut zamieniło się w koszmar, którego nie odważyłby się napisać nawet najgorszy scenarzysta. Lajze, nieświadoma zbliżającej się burzy, pobiegła ich powitać z entuzjazmem, do jakiego zdolne jest tylko dziecko. Babcia. Ciocia Aliona. Milana. Przyjdź i zobacz mój prezent, krzyknął, ciągnąc każdego za ramię, jakby chciał podzielić się magicznym sekretem. I wtedy ją zobaczyłem. Wyraz twarzy Aliony. To nie była zazdrość, to nie był gniew, to było coś gorszego. Lodowaty uśmiech, tak wymuszony, że wydawał się gotowy do pęknięcia. Rozciągnięte usta, zaciśnięte szczęki, wzrok utkwiony w rowerze, jakby to była osobista zniewaga. Znam to spojrzenie, odkąd pamiętam. To samo, co poprzedzało każdy jego napad złości w dzieciństwie, każdy napad złości, który w tajemniczy sposób zawsze kończył się tym, że to ja byłem winien. Lajze, nieświadoma niebezpieczeństwa, paplała dalej, pokazując każdy szczegół z dumą kogoś, kto wystawia dzieło sztuki. Spójrzcie na wstążki na kierownicy. Spójrzcie, jak farba błyszczy w słońcu. Wtedy Aliona z przerażającym spokojem powiedziała, teraz pokażę ci, co o tym myślę. Zanim mój mózg zdążył przetworzyć te słowa, ona już się odwróciła, weszła do szopy i wróciła z młotkiem w dłoni. Młotek. Czy kiedykolwiek czułeś ten dreszcz na plecach, gdy rzeczywistość wydawała się zniekształcać? Kiedy twój instynkt krzyczy, że coś jest nie tak, a twoje ciało nie reaguje? Cóż, to było dokładnie to. Pierwszy cios zabrzmiał jak wystrzał.
Metal jęknął, konstrukcja się wygięła. Lajze zakryła usta dłońmi, otworzyła szeroko oczy i pobladła z szoku. Drugi cios był jeszcze bardziej brutalny. Pękł lakier, przednie koło skręciło się jak złamana kończyna. Przy trzecim pękła kierownica i kolorowe wstążki opadły bezwładnie jak martwe liście. A potem ze spokojem, który zmroził mi krew, Aliona przykucnęła, spojrzała w oczy mojej sześcioletniej córki i powiedziała: niech to będzie lekcja. Lekcja. Jakby niszczenie niewinności dziecka było aktem pedagogicznym. Jakby nauczanie, że radość można zmiażdżyć w ciągu kilku sekund, było czymś szlachetnym. Lajze nie płakała. Nie natychmiast. Stała tam, trzęsąc się, jej usta drżały, a ramiona trzęsły się od cichego szlochu. A ja poczułem, jak zalewa mnie fala lodu, drętwienie paraliżujące każdy mięsień. To nie był gniew. Jeszcze nie. To było coś głębszego, pewność, że po raz kolejny przeżywam scenariusz, który znałem aż za dobrze. Wtedy właśnie moja mama, zamiast przytulić wnuczkę i zbesztać córkę, która właśnie dopuściła się aktu czystego okrucieństwa, postanowiła dołożyć swoją cegiełkę. Z rękami na biodrach i tonem osoby wyznającej absolutną prawdę powiedziała: nie powinnam była kupować jej czegoś tak drogiego. Innymi słowy, problemem nie była przemoc. Ten darmowy, którego właśnie byliśmy świadkami. Nie. Problem tkwił we mnie. Ja, która odważyłam się dać mojej córce prezent, na jaki zasługiwała. Ja, który zawsze byłem czarnym charakterem w tej historii. Ale nie krzyczałam. Nie złościłam się, nie wytrąciłam Alionie młotka z rąk, nie wybuchłam płaczem. Nie. Po prostu stałam bez ruchu, z uśmiechem na ustach, bo czasami cisza jest najostrzejszą bronią. Aliona z hukiem rzuciła młotek, zadowolona z siebie, jakby właśnie wygrała bitwę. Matka pokiwała głową z aprobatą, jakby to była wielka demonstracja sprawiedliwości. I wtedy wypowiedziałem jedno zdanie. Zdanie tak proste, tak precyzyjne, że oboje zamarli, jakby otrzymali cios w brzuch. Być może zastanawiasz się, co powiedziałem? Cierpliwość. Dotrę tam. Ale najpierw chcę, żebyście zrozumieli, że ten moment nie był odosobnionym przypadkiem. Było to zwieńczenie historii, która powtarzała się przez dziesięciolecia. Aliona, moja najmłodsza siostra, dzielą nas zaledwie dwa lata, urodziła się z krzykiem i, o ile pamiętam, nigdy nie przestała. Różnica polega na tym, że podczas gdy inne dzieci uczy się panować nad emocjami, ją traktowano jak księżniczkę, której najmniejszy dyskomfort był powodem do karania innych. I zgadnijcie, kto zawsze płacił rachunek. I pamiętam to, jakby to było wczoraj. Każdy napad złości, każdy złość, każdy zepsuty przedmiot stał się dla mnie lekcją moralną. Katie, dlaczego nie oddałaś zabawki siostrze, podczas gdy Aliona po prostu nie chciała się nią dzielić? Powinieneś pozwolić jej wygrać, kiedy przegrała mecz. Dlaczego ją sprowokowałeś, gdy z czystego uporu przerwała coś?
Mając dziesięć lat, byłem już ekspertem w przyjmowaniu winy innych ludzi. Ulubiony cytat mojej mamy? Nie zasmucaj swojej siostry. Ironiczne, biorąc pod uwagę, że Aliona była zirytowana własnym cieniem. Kiedyś oszczędzałam miesiącami swoje kieszonkowe, żeby kupić jej naszyjnik, nic nadzwyczajnego, ale uroczy. Kiedy otworzyła pudełko i zobaczyła, że wisiorek jest niebieski, a nie różowy, dostała ataku, jakbym dali jej zatruty prezent. Rozdarł łańcuch na pół i rzucił go na podłogę. A kogo moja matka winiła? Do mnie. Wiesz, że chciała różowy. Dlaczego kupiła niebieski? Tak wyglądało moje dzieciństwo. Aliona została zniszczona, a ja byłam za to odpowiedzialna. Lata minęły i czy myślisz, że coś się zmieniło? Mylisz się? Skończyłem prawo, pracowałem do późna w nocy, zbudowałem solidną karierę i dziś zarabiam więcej niż ktokolwiek w mojej rodzinie. Mógłbym się odwrócić, ale nie. Zawsze wyciągałem rękę. Płaciłem rachunki, kupowałem leki, dbałem o to, żeby nikt nie był w potrzebie. I jaki był wynik? Niewdzięczność zamaskowana jako uprawnienie. Za każdym razem, gdy odmawiałem płacenia za kaprys nowy telefon komórkowy, wycieczkę, drogi prezent, stawałem się złoczyńcą. Samolubny. Drobiazgowy. Jakby moje pieniądze były obowiązkiem, a nie gestem dobrej woli. Kiedy więc mówię, że odcinek rowerowy nie wziął się znikąd, wiecie, o czym mówię. Wszystko zaczęło się kilka tygodni wcześniej, kiedy Liza i Milana bawiły się na podwórku. Rower Mylejni, już stary i zniszczony, zepsuł się. Nie z powodu Lizy, która w wieku sześciu lat ledwo umiała trzymać śrubokręt, ale dlatego, że czas i nawyki doprowadziły ją na skraj załamania. Aliona oczywiście nie widziała tego w ten sposób. Gdy tylko zobaczył zabawkę na podłodze, wskazał na moją córkę i krzyknął, zepsuła ją. Moja mama, zgodnie ze scenariuszem, powtórzyła, weź odpowiedzialność, Katie. Liza musi się nauczyć, że czyny mają konsekwencje. I wtedy zdałem sobie sprawę, nic się nie zmieniło. Wciąż byłam tą samą dziesięcioletnią dziewczynką obwinianą za błędy innych ludzi. Tylko że tym razem nie była to tania zabawka ani gra dla dzieci. Tym razem było to szczęście mojej córki. I wtedy się uśmiechnąłem. I mówiłem. I po raz pierwszy w życiu zrozumieli, że gra się skończyła. Ale nie wcześniej niż po raz ostatni na mnie spojrzy to samo spojrzenie. Powietrze, które przez lata budziło we mnie wątpliwości co do własnej pamięci, zdrowego rozsądku i umiejętności odróżniania sprawiedliwości od okrucieństwa. Tym razem jednak odbiło się rykoszetem. Nie znalazłem w tym żadnej mocy, tylko echo kobiety, która zbyt późno odkryła, że jej broń już nie działa. Drzwi od płotu zaskrzypiały za nimi. Dźwięk odbił się echem, niczym ostatni punkt. Liza nadal trzymała moją dłoń, jej małe palce ściskały moje z siłą, która nie odpowiadała jej rozmiarom.
Przykucnąłem, aż znalazłem się na wysokości oczu, gdzie łzy wciąż błyszczały, uwięzione jak krople rosy w pajęczej sieci. Nie zrobią ci już nic złego, powiedziałam, przesuwając kciukiem po jego policzku. Ani twój dwukołowy pojazd. Skinęła głową z powagą, jakby już wiedziała, że niektóre obietnice nie wymagają przysięgi, aby były prawdziwe. Następnie z okrutną mądrością dzieci zapytał. Czy ciocia Aliona nie zostanie ukarana? Spojrzałem na poskręcany kawałek metalu na ziemi i ślady sosu na trawie w miejscu, gdzie upadł pojazd. Kara już została odbyta. Miało to nazwę konsekwencja. I po raz pierwszy to nie ja niosłam go na plecach. Już to otrzymała, odpowiedziałam. Po prostu jeszcze nie wiesz. Dima podeszła i położyła mi rękę na ramieniu gestem, który zawsze mnie uspokajał, jakby jej dotyk mógł uporządkować chaos. Nic nie powiedział. Nie było takiej potrzeby. Jego milczenie było tarczą, więc oparłam się o niego tylko na sekundę, zanim wstałam. Chodźmy po nowy pojazd Mylejni, i powiedziałem, wyciągając rękę do Lizzy. I tym razem nikt nie zepsuje niespodzianki. Uśmiechnęła się. Nieśmiały, ale szczery uśmiech, jak pierwszy promień słońca po burzy, która trwała dziesięciolecia. A kiedy zaczęliśmy iść w stronę samochodu, z Dimą u boku i ciężarem poczucia winy, które towarzyszyło mi przez całe życie, w końcu spadł mi z ramion, wiedziałam jedno, wymieniano nie tylko pojazd. To był scenariusz. I tym razem to ja napisałem zakończenie. Że coś we mnie coś, o czym nawet nie wiedziałem, że zostało złamane, zaczęło się naprawiać. To nie była ulga. To nie był triumf. To była dziwna cisza, jak spokój, który pojawia się, gdy w końcu przestajesz wstrzymywać oddech. Ten rodzaj ciszy, który nie jest brakiem dźwięku, ale obecnością czegoś nowego. Coś, co nie pasowało do gotowych zdań mojej rodziny, co pomyślą o twoim. Lub rodzina jest święta. To było uczucie, że po raz pierwszy ziemia pod moimi stopami nie była zrobiona z ruchomych piasków, ale z czegoś solidnego. Może nawet beton. Liza weszła do kuchni z palcami wciąż pokrytymi czekoladą i plamą lodów na brodzie. Patrzył na mnie tymi oczami, które mimo wszystko nadal wierzyły, że świat może być sprawiedliwy. Babcia do ciebie dzwoniła? Zapytał, jakby już znał odpowiedź. Zadzwonił. Przygryzła wargę, tak jak to robiła, gdy próbowała zdecydować, czy coś powiedzieć. Czy ona jest szalona? Znów przykucnąłem, więc byliśmy na tym samym poziomie. Nie po to, żeby wyjaśniać, nie pocieszać, po prostu dać jej znać, że nie jest w tym sama. Ona się boi, Lizoka. Boi się, że ludzie zobaczą, co zrobiła. I wiesz, co jest zabawne?
Lajze pokręciła głową, jej brązowe loki podskakiwały. Strach jest jedyną rzeczą, którą rozumieją. Dima pojawiła się w drzwiach z telefonem komórkowym w dłoni i wyrazem twarzy, którego nie mogłam rozszyfrować. Andre też do mnie dzwonił, opowiedział cicho. On przeprosił. Dla Mylejni. Nie spodziewałem się tego. Nie od niego, nie po latach wulgarnych spojrzeń i pasywno-agresywnych komentarzy na spotkaniach rodzinnych. Ale oto była pierwsza szczelina w murze, który wokół siebie zbudowali. A Mediolan? Zapytałem, bo ostatecznie do tego to wszystko się sprowadzało. Nie w walkach, nie w zranionej dumie, ale w tej dziewczynie, która straciła swój nowy pojazd, zanim jeszcze nauczyła się na nim jeździć. Dima uśmiechnął się małym, niemal imponującym uśmiechem. Odczuwalne, ale niosące ze sobą wagę decyzji. Będzie miała jeszcze jednego. Lepsza. I tym razem nikt nie będzie musiał chować klucza do garażu. Lajze ścisnęła moją dłoń, jej palce były małe i lepkie od lodów. Czy możemy zaprosić Milanę na przejażdżkę rowerem z nami? Kiedy ma nowy? Przyciągnąłem ją blisko, czując zapach truskawkowego szamponu we włosach. Potrafi. I kupujemy głośny dzwonek, żeby każdy słyszał, kiedy przejdzie. Bo w głębi duszy o to właśnie chodziło. Nie chodziło o wygraną czy przegraną, ale o udowodnienie, kto ma rację. Chodziło o to, aby następnym razem, gdy dziecko uśmiechnęło się, gdy coś wygra, nie było przy nim nikogo z młotkiem w dłoni dosłownie lub w przenośni. A jeśli to oznaczało, że muszę być czarnym charakterem w ich historii, niech tak będzie. W końcu tylko złoczyńcy zmieniają zakończenie. Telefon znów wibrował na stole. Tym razem było to powiadomienie z banku, przelew otrzymany, Andre S. Nie było żadnej wiadomości, żadnych wyjaśnień. Kwota, która dokładnie pokryła koszt nowego pojazdu, łącznie z resztą na kask i na kolanniki. Dima uniosła brwi. Myślę, że ktoś po prostu wybrał jedną ze stron, powiedział. Spojrzałem na Lizę, która już wbiegła do pokoju, pewnie po to, żeby zrobić listę wszystkich naklejek, jakie powinien mieć nowy rower Mylejni. Nie, odpowiedziałam, w końcu uśmiechając się naprawdę. Myślę, że ktoś właśnie zdał sobie sprawę, po której stronie zawsze był. To była ulga, bo oznaczało, że ktoś w końcu to zobaczył i powiedział, to nie jest normalne. Telefony od Elini i mojej matki nadal padały jak grad, ale ton się zmienił. Mniej moralizmu, więcej rozpaczy. Nie powinnam tego pisać. Niszczysz rodzinę. Pomyśl o swojej siostrzenicy, jakbym przez cały ten czas o niej nie myślała. Przestałam odpowiadać.
Zamiast tego tej nocy usiadłem na skraju łóżka Lizzie, obserwując jej spokojny sen i pozwoliłem sobie poczuć coś, czego nie czułem od lat. To nie był gniew. To nie było zmęczenie. To była jasność. Jednej rzeczy nigdy by nie zrozumieli, rodzina nie jest prawem nabytym. Nie można burzyć, kłamać, żądać i nadal oczekiwać bezwarunkowej lojalności. Rodzina powinna oznaczać ochronę, bezpieczeństwo, miłość. A jeśli nic takiego nie istnieje, być może rodzina to tylko kolejne słowo, za którym kryją się ci, którzy boją się konsekwencji. Na koniec narysowałem linię. Być może dla niektórych było to zbyt nagłe. Dla innych niewystarczające. A ty? Jak myślisz?